Szatan, imię, które przeraża, budzi grozę, a jednocześnie fascynuje tajemniczością jego upadku. Jak anioł stworzony przez Boga, najpiękniejszy i najdoskonalszy, stał się uosobieniem zła? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy sięgnąć głęboko w biblijne opisy, starożytne pisma oraz teologiczne interpretacje, które przez wieki próbowały odsłonić prawdziwą naturę tej potężnej istoty. Na początku szatan był znany jako Lucyfer, co oznacza niosący światło lub GwiazdaPoranna. Był jednym z najwyższych aniołów, stojącym blisko samego tronu Boga. KsięgaEzechiela, rozdział 28, werset 12 do 17, mówi o stworzeniu doskonałej istoty, pełnej mądrości, piękna i światła. Byłeś doskonałością wzoru, pełen mądrości i doskonały w pięknie, mówi tekst. Lucyfer miał dostęp do samego raju Boga. Był okryty najcenniejszymi kamieniami, emblematem jego wielkości. Ale to właśnie tam, w samym sercu niebios, narodziła się iskra pychy, która doprowadziła do jego upadku. Kluczowym momentem w przemianie Lucyfera w szatana była jego pycha. W księdze Izajasza, rozdział 14, werset 12 do 15, czytamy o upadku gwiazdy porannej, która zapragnęła wstąpić na wyżyny niebios i równać się z Bogiem. Wstąpię na niebiosa, wywyższę swój tron ponad gwiazdy Boże i będę równy Najwyższemu. To pragnienie było początkiem buntu, nie tylko przeciwko Bogu, ale przeciwko porządkowi stworzenia. Lucyfer, odrzucając swój pierwotny cel, chciał przejąć władzę nad całym stworzeniem. Ta niepohamowana ambicja sprawiła, że pierwszym grzechem, który zaistniał we wszechświecie, była właśnie pycha, korzeń wszelkiego zła. Bunt Lucyfera nie pozostał bez odpowiedzi. W Księdze Objawienia, rozdział 12, werset 7 do 9 znajdujemy obraz epickiej bitwy w niebie, gdzie Michał i jego aniołowie stanęli przeciwko buntownikom. Lucyfer razem z 1/3 aniołów został ostatecznie pokonany i zrzucony na ziemię. To dramatyczne wydarzenie symbolizuje nie tylko jego upadek fizyczny, ale i duchowy. Z najpiękniejszego anioła stał się uosobieniem grzechu i zepsucia. Po upadku Lucyfer przybrał nowe imię – Szatan, które w hebrajskim oznacza przeciwnika lub oskarżyciela. To nie jest już ten sam anioł, który kroczył w blasku Bożej chwały. Teraz jego celem jest walka z Bogiem i jego stworzeniem. Biblia w wielu miejscach opisuje szatana jako kusiciela, ojca kłamstwa i władcę tego świata. Jego misją stało się sprowadzenie ludzkości na ścieżkę grzechu, co rozpoczęło się już w ogrodzie Eden, gdzie w postaci węża skusił Ewę do nieposłuszeństwa wobec Boga. Chociaż klasyczne opisy upadku szatana są szeroko znane, istnieją także mniej znane teorie i interpretacje.
Jedna z nich sugeruje, że powodem buntu szatana mogło być stworzenie człowieka. Według tej interpretacji Lucyfer nie mógł zaakceptować faktu, że istoty niższe od niego zostały stworzone na obraz i podobieństwo Boga i otrzymały dar wolnej woli. W jego oczach było to poniżenie dla aniołów, którzy służyli Bogu bez możliwości wyboru. Bunt Lucyfera miałby więc swoje źródło w zazdrości wobec człowieka. Inna teoria, zaczerpnięta z apokryficznych pism, mówi o tym, że Lucyfer przewidział przyszłość świata. Wiedział, że Bóg zamierza przyjąć ludzką postać w osobie Jezusa Chrystusa. Dla niego było to nie do przyjęcia, by boska natura została połączona z czymś tak niskim jak człowiek. W buncie próbował zapobiec realizacji tego planu, co ostatecznie doprowadziło do jego klęski. Choć tradycyjna teologia przedstawia szatana jako uosobienie zła, współczesne interpretacje ukazują go w różnych kontekstach. Niektórzy widzą w jego buncie symbol wolności i sprzeciwu wobec autorytarnej władzy. Inni przypisują mu rolę strażnika moralności, który wystawia ludzi na próbę. W mistycyzmie i gnozie szatan bywa postrzegany jako niezbędny element dualizmu. Przeciwnik, który daje sens dobru poprzez jego kontrast. Podsumowując, szatan stał się zły z powodu swojej pychy, pragnienia władzy i buntu przeciwko Bożemu porządkowi. Z pięknego anioła, niosącego światło, zmienił się w ciemnego przeciwnika Boga i ludzkości. Jego historia jest przestrogą o tym, jak wielkie upadki rodzą się z najdrobniejszych wewnętrznych buntów. Czymże jest jednak jego pycha w obliczu wszechmocnego Boga? Szatan przegrał już swoją wojnę, choć jego cień wciąż rzuca się na ludzkość, kusząc, zwodząc i przeciągając na swoją stronę tych, którzy odwracają się od światła.